Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Ten konkurs dzisiejszy no trochę mniej udany od tego, do czego, się, do te, czego nas przyzwyczaiły już starty w letniej Grand Prix.
A ja myślę, że przede wszystkim jeden ze słabszych konkursów, bo były część skoków nieudanych i na takiej małej skoczni, gdzie w sumie niewiele metrów decyduje o tym, żeby być z przodu czy, czy za, zająć odleglejszą pozycję, no to no od razu tego brakuje. No można powiedzieć, że zawodnicy skoczyli po jednym dobrym skoku. E, mimo, mimo to wszyscy, wszyscy zapunktowali, wszyscy w punktach, jeden w dziesiątce, można z jednej strony marudzić, że, że słabszy konkurs, natomiast no, takie też się zdarzają.
Można powiedzieć, że gdyby połączyć skoki Kamila Stocha i Maćka Kota, to byśmy mieli podium.
Bo można byłoby nawet myśleć o zwycięstwie, natomiast y, ja myślę, że jeden i drugi zawodnik stać, stać ich na to, aby skakać takie te lepsze skoki. E, Dla Kamila ten skok w serii finałowej to był praktycznie pierwszy dobry skok tutaj na tej skoczni. Od początku miał problem, jak sam sygnalizuje, z ustawieniem takiej prawidłowej pozycji dojazdowej. Coś tam nie grało. Pokazuje to, jak niewiele potrzeba u zawodnika, żeby naraz mieć problem ze skakaniem. Musimy to, myślę, że to skorygujemy do Klingenthal, tam jest skocznia taka, którą on akurat lubi. Dobrze się na niej jeździ, także myślę, że tam konkurs będzie miał inną twarz.
Cieszy to, że zdobył punkt Olek Zniszczoł, no i nie było dyskwalifikacji.
Pierwszy raz, pierwszy raz nie został dyskwalifikowany, jak tutaj po kontroli przyszedł, to był bardziej zadowolony z tego, jak się za, aniżeli z awansu do serii finałowej.
No właśnie, a te jego skoki były trochę gorsze niż ostatnio, czy podobne?
Znaczy, <clears throat> ja myślę, że one były na poziomie skoku z Pucharu Kontynentalnego. Jak się patrzy na zawodników, tych, którzy startowali Puchar Kontynentalny, w gronie tych zawodników z Grand Prix, to, to takie lokaty zajmują. I tutaj Olek, myślę, że miał dobry start, może nie tak błyskotliwy, jak skakał w tych konkursach, kiedy go zdyskwalifikowali w Wiśle czy Zakopanem, natomiast w porządku, jego pierwsze punkty w życiu, także konkurs dla niego udany.
Maciej Kot w tej serii finałowej coś zepsuł?
E, tak, ten skok był, był spóźniony, on nie był taki tak idealnie trafiony jak ten pierwszy, bo, bo to, co skoczył w pierwszej serii, to można było wznieść się na takie, można powiedzieć, że wzniósł się na, na takie swoje wyżyny, bo ten skok był jeden z lepszych tego sezonu.
Przed nami ten Klingenthal, czy nie ma obaw, że ta skocznia jakoś teraz no, negatywnie wpłynie na te skoki naszych zawodników?
A słuchając tego, co zawodnicy mówią w koło, nie tylko nasi, to wszyscy są szczęśliwi, że jadą do Klingenthal.
Czyli możemy się spodziewać, że tam dopiero będzie taki prawdziwy konkurs.
On będzie miał na pewno inną twarz, to będzie całkiem inny konkurs na innej skoczni. Myślę, że tam dochodzi kolejna kwestia, czyli umiejętności latania. To już jest większa skocznia i inni zawodnicy będą się pokazywać z dobrej strony. Już nie mówię tylko o naszych zawodnikach, tylko w ogóle o całym, o całym świecie.
Czy jakiś trening na jutro macie planowany, czy od razu tylko te oficjalne skoki?
On na skoczni nie, na skoczni tylko to, co oficjalne, natomiast będziemy rano trenowali na sali.
W takim razie życzę bezpiecznej podróży do Klingenthal.
Dziękuję.
Dzięki.